Dobra, ready? Ja yeah, ready. No to ready. Zacznij, o, jeszcze, zacznij od początku gry. Publishing Dźwięk silnika samochodu w nawiasie. O kurwa, czy to był samo. O, to włączyłeś napisy z y, podpisami w nawiasie? No, chyba tak, niestety. <laughs> Drzwi od samochodu otwierały się i zamykają. <laughs> Muszę to wyłączyć. Nienawidzę tego, nigdy nie graj. Będzie, o, inspirująca muzyka. Będzie wdech, wydech. Czy, czy jesteś zainspirowany teraz? O, OK. Oh Welcome to Raider Publishing, where stories come to life. Hi, um, I got an invitation. I'm a writer. Oh, great. Go ahead and fill in your information, and then make your way over to the elevators. Okay. Rozmowy w tle. już powiedziałaś, bo nie słyszałem ich. No, dlatego tam, nie? <grych> Jednak przydatne to. Piknięcie przycisku. Czekaj, zatrzymaj drzwi. Szybkie kroki. Kichoczy i dyszy. Szybko. Cześć. Przepraszam. Czy mogę ci coś zapytać? Czy ty już Nie. Nie, Oh. my parents always say i should quit writing and get a real job, but hmm, look at me now. so what's your story about? it's science fiction. oh, sci-fi. sci-fi. i write fantasy. look, i don't mean to be rude and all, but i really don't do small talk. oh? okay. <laughs> <laughs> To <laughs> Hello. i am raider, owner and founder of raider publishing. and i believe that everything great that happened in the world first happened in someone's imagination. excuse me, miss. this way. Please. oh, sorry. the opportunity to truly set one's creativity free. unlike other publishing houses, we're on the verge of releasing a product that will reshape the foundation of the entire industry. Stories have been told and retold pretty much in the same way. Since Do we, we get to wear these? Yes, the suits will help us pinpoint and track your synchronization. Track and synchronize what? Will... Mr. Rader will fill you in on the details shortly. Immersive event. Why read or watch a story when you can live it? Touch it. Feel it my fellow writers let me introduce the machine my life's work the heart of this company the Zoe I'm not gonna we lie all undergo a as fuck. Simulation of your story and during the experience we will record and store it all and then package and publish welcome to the next chapter of storytelling yes hi Hey, I'm Zoe. Um, sounds amazing. <laughs> I just wanted to thank you for giving me, excuse me, us, this opportunity to get published. Lord knows it is rough being an unpublished writer these days, am I right? <laughs> are you saying that we're gonna be plugged into that machine? Yes, you are. I was told that we were here for a publishing deal. Get paid, and that's it. I didn't sign up for a medical procedure. Oh, trust me, this is no medical procedure whatsoever. Just try to relax and you'll enjoy the experience. Right. Sure. Then, without further ado, activate the suits. This is so cool. Oof. Please step onto your assigned platforms to begin your journey. A będzie wybór, kto będzie ją sterować, czy z Chyba będzie, bo przynajmniej w tym w Out był wybór. Co już się tak na. na. Napatrzyłeś na. Zoe? Nie mówię, że nie. <laughs> Ale ta też jest ładna, nie? Nie Avatar. Oh, o to. I won't do it. I won't do it. Please return to your platform, I can't do this. Calm down. Return to your platform. I I won't do it, okay? We cannot shut this down now. You understand? You have to no. Oj, no, no no no! chyba no! wybór, co? Tak. Yeah, let's go. No to co, ja chyba załuję, nie? Mam 27 lat, to by nawet pasowało. <noise> Prawie <głosy> Pogodna dziewczyna ze wsi bardzo pragnie udowodnić przed sobą i rodziną, że nie jest życią porażką. Mam nadzieję, że wielki kontrakt wydawniczy rozwiąże jej wszystkie problemy. Jedziemy. To moje będą sci-fi. Moje będą fantazy. No idealnie. Ja lubię fantazy. O jesteś o. fantazy. Ili? wait, what? what are you doing in my story? something bad is going on here. yeah, like you're ruining my chance to get published. no, oh, listen to me. what was that? watch where you point those things. there is something this publisher is not telling us. well, all i can see is that they have given me exactly what i signed up for. you don't understand. we need to get out of here. not we you i need to get published Just please leave my story trust me that is exactly what i want to do okay <sighs> what is that yeah and take that glitch thingy thing whatever it is with you that came with me yes and neither you or that belongs to animals okay let's go <laughs> Star raz Ja jest ten i, i Co <laughs> <Muszę> to wyłączyć? Co <laughs> so, jedzy? <yin>, <laughs> I don't want to be here either, okay? I just want to get out. And how do we do that? I don't know. But something tells me we need to find that glitch. Are you sure? No. Okay. <laughs> oh, możesz wyłączyć. <laughs> Split screen yes, but strange. Co w tym? In L. E też tak było w sumie.

Skandal Zepsułeś mi prawda co to było Dobra jednak samo się popsu Jednak A, chyba... po ścianie bo można. Tak, Dźwięki <noise> otoczenia to są, muszę przyciszyć. Ja też trochę. To jest Co, nie mogę? A mogę, dobra, nice. Myślałem, że muszę czekać aż tyle. Dzięki. A, tylko że jest główny. Gu... dialogów dam tak, główną trochę ściszyć i muzyki. Potem się, żeby o. A, że będzie To jak się A, zatem. Prince of Persia. Pod x masz taki jakby... Unik. Tak. to. to. Ajajaj. O, ja mam ten. Gdzie jest Miecz w świetle? We're freedom fighters, reclaiming our home from galactic invaders. No, not this story. In the real world, what happened? I wanted to leave, but they wouldn't let me. Are, are you sure this isn't just some sort of misunderstanding? Look, I was fighting them when I fell into your simulation. Wait, there was a fight. We've got company. Oh crap! Ah! Oh, kurda. Cool,

oi alfanamistuca aquele Star Wars vibe não onde

No co, wyczuć moment, tak? Tylko nie widzę tego momentu. <grych> Czekaj, tu jest konsola. A, okej. Okay. A, Nawet kooperacja. nie konsola, tylko... Ty przytrzymasz? Zepsułem coś. Kurde. No. O, <grych> <grych> I teraz! Jej. Ik wil het niet meer zien. Kijk eens naar on it. Just because you blew your shot to get published, doesn't mean that I have to blow mine. No, I think they're up to something fishy. I just don't know what yet. There's But no, we did Oh, I'm on A, to więcej razy. And we have take off. Oh, kurde. Nie. <laughs> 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 wow. <laughs> To są jakieś znajdźki? Nie wiem, ale patrzę na przykład powiem, w takim typie typu, typu gry Pokażę też tą znajdę O, o kurde są jest oh Ja już poczekam żeby się tak, ja nie wiem gdzie teraz No jeszcze ja się nie skoczyłem. Tak. patrzyłem na to Patrzyłem się na to A, co ty robisz Okej okay, dobra razem. Ej, halo Nie chciało mi ten tego prompta dać Oho, to będzie ciekawe nie jest za Ну ты, хе не сшилом. ты гной. Дейв. <laughs> ty latał O kurde, to muszę trafiać teraz. O kurde, tu odwrotnie się steruje, o nie. A, bo nie, do nas. A, ja na plecach, że do nas się wróci naprzód. Kurde, to latanie jest odwrócone, I tego nie lubię. Którym trendy ja mam przelecieć. A, kurde, to nie są dobre. Oj, zginęliśmy. z moje winy, czy Nie wiem. Dużo dostawaliśmy cały czas. Kurde. Bo ja robię siuniki, ale nie jakby mieli outtaイma Kurde, kontener we mnie wleciał Przed samym filmikiem żeśmy zginęli <grytanie> Standardowo O, gdzie teraz <grytanie> Teraz Duna <grytanie> To trochę jakie fantazy. Ale ciuch nam zmieniło. A dobra, z mnie. No i mamy fable, chyba <grymne> Ej, ja włączyłem nagrywanie, nie? O, oh, za teraz tak to zobaczyłem. O kurde, bitka. Rzeczywiście oh. mają zbroję, a miały takie inne ubrania. Na pierwszym razem. Jak tam zgniotło go. Kurde, co to za Donkey Kong, Mario Party, let's go. Uratujcie moją piekarnię tam, ktoś. Wow. Te, teraz to Crash Bandicoot zdecydowanie. No w sobie, opa! Bo... A teraz tu płynie ma, tak? Jeden tu pływa. No! Mi to Ja się zastanawiałem, czemu tu jakiś wybuch był. O kurde. Helo. Idę te wraz. pisarki, ale Double Dump potrafią? Wszystko tak to napisałem. że zrobiłem. Bo mi się gdzieś X, to chciałem jak na pająk od PlayStation. Dobraj, co teraz? Do przodu. Elo. Elo. O, Assassin's Creed. <laughs> Let's go. You've got to have faith when Leave He said. Tape. She oh, said it. She said it. <laughs> Keep quiet. Trolls up ahead. Oskradańka. Muszę, muszę dodać uh, tego. Jak <coughs> się zwielono, na rody kapra. <coughs> Można się skradać? Oj, tak. Aż mi się odwrócił. A. Może ja tam muszę A, podejść, żeby. Tak, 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 dobra. Okej, okay, uwaga. Dawaj. Ciepie I Teraz ja rzucę temu. Czekaj, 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 bo przypadkiem. Rzucę. Ciepię maciek. Uh! Okej. Okay. Teraz czekaj, teraz. A, dobra, nie zobaczymy A, ty możesz, okej. Okay. On się tak nie patrzy, ale bardziej w lewo, znaczy w swoje lewo. Nie patrzył. O kurde. O kurde, co ona napisała, ty? <laughs> nie można nad tym za długo stać. Chyba, bo się czai się. O kurde. <laughs> Dobra, chyba trzeba dwiema ścieżkami pójść po prostu. Żebyśmy sobie nie przeszkadzali. O, kilotyna. O, kogoś tam ścieli. Let's go. Licz. Co to tam leżało? Ja się ja mogę <laughs> Musiałem spróbować. O kurde, oszukali mnie. Jak złapał, to holy shit what a close call Oh no are we in another one of your stories? no this is something else Then what is this place? whatever it is I think the glitch has something to do with it yeah. It's acting weird. Whoa, what is going on? I don't know. Can you hear that? It must be coming from Shh. what is this glitch? Sir, the machine was never designed for two people at the same time. It seems like their combined presence overloaded the entire system, causing it to glitch. This is not supposed to happen. Can't we stop them? We don't know yet, but we need to find a solution before the machine takes damage. <sighs> Damn it. What's the status of the other participants? All stable. The machine is fully operational and is successfully extracting all of their ideas. Except these two ok kradayomi mm. i want solutions go so that's <laughs> <Chce rozwiązania>. nice all of their ideas <laughs> i was <laughs> doing perfectly fine until you came along but they're trying to steal all of our ideas not just the ones that we submitted oh no oh what about my publishing deal don't you get it there is no publishing deal we need to get out of here how? How do we get out? Is that is that even possible? Not sure. But they seem to get real worried about those glitches. I mean, look what it did. If we find more of them, I believe it might crash the whole system and we can break free. Whoa, whoa, hang on. So you want to go through more of your crazy stories? My crazy stories? Do you think I'm excited about meeting your stupid giants again? <laughs> Actually, they were not giants. They were trolls. Whatever. <laughs> it's either glitch hunting or we let them steal everything. You're right. Are all your stories sci fi? Yeah. So? I figured. You know, I really don't understand how one can enjoy sci fi. It's just so. ugh, depressing. Like, I'm a fan of fantasy. It is by far the most overrated and pretentious genre. Great. I'm Zoe, by the way. Mio.